Cześć widzowie, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić klasyczny amerykański deser, czyli banana bread. Do jego wykonania będziemy potrzebowali mąki, cukru, sody oczyszczonej, soli, jajka, masła, aromatu waniliowego oraz bananów. Dokładną gramaturę macie w opisie, a teraz zaczynamy. Najpierw do mąki dosypujemy sodę oczyszczoną. W mikrofalówce rozpuściłam masło. Zajęło mi to około 2 minut. Rozgniatamy banany widelcem. Do bananów dodajemy masło i mieszamy. Teraz dodajemy roztrzepane jajko, cukier i kilka kropel aromatu. Całość mieszamy. Teraz dodajemy szczyptę soli oraz mąkę wymieszaną z sodą. Mieszamy na gładką masę. Masę przekładamy do keksówki wysmarowanej masłem i wysypanej mąką. Chleb wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 170 stopni na około godzinę. Tak prezentuje się chleb po upieczeniu. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobał. Przypominam o łapce w górze oraz subskrypcji mojego kanału. A ja się z Wami żegnam, cześć!